Hej, tu Kamykos. Zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Stumble Guys. Wow, ale tutaj się zrobił jakiś ananas wielki, fajny, super jest. O nie, to teraz SpongeBob kanciastoporty. To teraz musimy zmienić sobie skina, skoro jest Bob z kanciastoporty, to muszę być na pewno żółty. Eee, skórki. To mi wygląda trochę na... Dobra, zagramy robotem. Stumblebot, Stumblebot, dobrze, okej. Okay. Kanciasty? Jest kanciasty. Hmm. Co my tu mamy? Koło szczęścia. Pewnie szczęście w nieszczęściu nie dostanę nic. A, żetony. A, klejnoty. Pięć klejnotów. Całe pięć klejnotów. Ekstra. Nie ma co. Dobra, słuchajcie, są jakieś nowe dzisiaj, od dzisiaj wydarzenia. Zagramy. Wydarzenie. Ja chyba będę, jak wygram, jaką... O, ma baterię na plecach. <laughs> Jak wygram jak, jakiś wyścig, to chyba będę świętował w ten sposób, że będę grał tą postacią później, cały czas. Albo kupimy diamenty i kupimy jakiś strój. Pirate Beach. Mhm. Tu jakieś wyskakują z wody te. O, jestem pierwszy. I zobaczcie, ale mi poszło. Oj. Skręcamy od razu, skręcamy, bo tu były jakieś kule. Wow. No i przez... No. Mhm. I przez wiatrak się nie udało przeskoczyć. Dobra, wystarczyło, widzę na środku. Tam było można było górą jeszcze przejechać. O. Ojej, ale ja to przeskoczyłem przecież, no. Jak? Dobra, speed. To chyba mnie wyprzedzą, bo tutaj naokoło, a tam można było skrótem pojechać. Mm. No trudno. <laughs> Ojej, do lawy. Trochę się ugotowało. No, ale skoczyłem przecież. Jestem, jestem, jestem. Przez wulkan. Temple Ruin. Jakieś ruiny. Przyspieszamy.
No dalej, dalej. Pięć osób już dotarło do mety. Czy dotrzemy do mety? Chyba nie uda się. Za dużo jest. Oj, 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 jedenaście. Jedna, oj, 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 akurat w tym miejscu. Nie, nie uda się, słuchajcie. dwanaście, trzynaście. Hmm. Gdybym na końcu nie biegł, <laughs> to może by mi się udało. Dobra. Odbieramy nagrodę, zagramy jeszcze raz. A, teraz nie to, tutaj. Zagraj. Jeszcze jedno raz taką zagramy. Hmm. To tak jest. Jak się dobrze na początku zaczyna, to później niestety na końcu się źle kończy. Bo byłem pierwszy, pierwszy przez długą chwilę, później widziałem, że tam był ten skrót, na którym się nie udało skoczyć i wszyscy mnie wtedy wyprzedzili. No cóż. Hmm. Tak to jest. Dobra. Jaka będzie mapka? Pewnie samochody. Muszą być samochody. W każdym odcinku muszą być samochody. O, coś się nie może zdecydować. Powiedziałem, że samochody, to się nie ten. Nie chcę zatrzymać. Mapa. Hmm. Waterpark to samo. Okej. Słuchajcie, biegniemy środkiem. Oj, kopnął mnie i spadłem. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Kule. Bijamy te... A, tu jak się skacze, to się przyspiesza jeszcze dodatkowo. W tych chmurkach można sobie, że tak powiem... Nie, ojej, chciałem ominąć i tak skoczyłem chyba za wolno. No. No nie, to jest zbyt wymagające dla mnie chyba. Dobra, to udało mi się przelecieć. Dobra, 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 jest, super. Przyspieszamy, przyspieszamy, dawajcie. A, bo znowuż ten skrót. Oj, wszyscy polecieli górą, a ja dołem się tutaj męczę. No. Na takiej prostej przeszkodzie jeszcze. I do wulkanu. No, ej. No.
Ej, no co jest? Skacz! Mhm. No niestety, słuchajcie, nie uda mi się tego przejść. Już to widzę, że jestem szesnasty, to już jest niestety porażka. Kolejna. Ale ja się nie poddaję, gram dalej. Raz, po raz trzeci. Te trzech razy sztuka, jak to się mówi, nie? No robocik nie przynosi szczęścia na razie. Nie, nie. No cóż. Teraz to będzie ostatnia gra. Jak się nie uda, to, to niestety robię przerwę i poćwiczę i wtedy dopiero wam nagram może filmik, bo cały czas mi się nie udaje. Nie wiem, chociaż raz. Trzymajcie kciuki. Po raz... Jak tam tym się dostać z tym skrótem? Muszę popatrzeć, jak inni to robią. Trochę może. Dobra, tu jest dobrze. O. Mhm. Dobra, na początku. Tu wszyscy wyskakują w górę, ja jestem ostatni. Dobra, podogoniałem trochę parę osób. Tu ominęliśmy. No i oni... Oni wyskakują wysoko, a ja... O właśnie, nie. A, jest! Trzeba się podbić. Okej. Zrobiłem skrót. Hmm. Niestety, wulkan. I znowuż wulkan. No, ale tego się nie da przejść tędy. No, jak? Ej. Ej, o, tu można szukać. Dobra, czekajcie. Jak można szukać po krawędzi, to nie będę... Dobra, udało się. Skoczyłem. Jestem trwa... O nie, znowu się nie da... Ale wiem, jak już ze skrótu skorzystać. To jest... Czegoś się nau... nauczyłem. Skakać prosto w górę. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale... O właśnie. Koniec rundy. No dobra, słuchajcie, to by było dzisiaj na tyle. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej, pa, pa.